Cześć, ja jestem Ania, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną i na tym kanale pomagam dbać o zdrowie intymne. Poród przez cięcie cesarskie jest naprawdę poważną operacją. Zostaje przeciętych wiele warstw tkanek naszego ciała i po tym porodzie nasze ciało wymaga bardzo dużo czasu na regenerację, odpoczynek, danie sobie czasu, danie sobie przestrzeni na tą regenerację. Dlatego chciałabym pokazać Ci, jak bezpiecznie wstawać od pierwszej doby przez kolejne tygodnie, tak aby zmniejszyć odczucia bólowe z ciała, zadbać o ochronę rany i wspomóc regenerację organizmu. No dobra, to jakie są kluczowe elementy po cięciu cesarskim? Po pierwsze, unikamy napinania brzucha. To znaczy, napinamy brzuch jak najbardziej, napinamy mięśnie głębokie, ale ważne, żeby to robić, kiedy wiemy jak, najlepiej po dokładnym instruktażu. Tutaj taki instruktaż możecie odbyć, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli jesteście teraz przed cięciem cesarskim jeszcze, to można się umówić na wizytę do fizjoterapeutki uroginekologicznej i się dowiedzieć wszystkiego, co i jak jeszcze przed operacją. Ale ważne, żeby nie napinać tego brzucha podczas wstawania, podczas zmian pozycji, bo to są zwykle bardzo takie intensywne napięcia, które mogą nam właśnie zaburzyć procesy gojenia i regeneracji. I drugi kluczowy element to jest stabilizacja blizny, stabilizacja rany w zasadzie jeszcze po cięciu cesarskim. I możemy to robić bezpośrednio dłonią na opatrunku lub jeżeli czujemy taką awersję, nie chcemy dotykać bezpośrednio dłonią, to możemy sobie zabrać poduszkę, układamy ją na opatrunku i przez opatrunek, przez poduszkę dociskamy jeszcze ranę. Ale to Wam za chwilkę pokażę. Dlaczego wstawanie po cięciu cesarskim wymaga szczególnej uwagi? Podczas operacji cięcia cesarskiego zostaje przecięta skóra, tkanka podskórna, powięź, mięśnie, macica, czyli to jest taka wielopoziomowa rana i na każdym z tych poziomów muszą zachodzić procesy gojenia i regeneracji. Jeżeli będziemy nieprawidłowo obciążać nasze ciało, mm, za szybko je obciążać nieprawidłowo, to może to powodować ból w okolicy rany, silny ból, uczucie ciągnięcia w podbrzuszu, a nawet opóźniać procesy gojenia. Dlatego super ważne podczas wstawania po cięciu cesarskim z leżenia, ale też przy każdej zmianie pozycji, kaszleniu, kichaniu będzie stabilizacja rany.
Ugnij nogi w kolanach, jeśli nie kangurowałaś z ugiętymi nogami, dociśnij opatrunek ręką lub jeśli nie chcesz robić tego ręką, połóż poduszkę na opatrunek i dociśnij opatrunek przez poduszkę. Przejdź na bok, zmień ręce na poduszce i górną ręką odepchnij się do siadu. Cały czas dociskając ranę, przesuń się na guzach kulszowych jak najbliżej krawędzi łóżka i jak najmniej używając brzucha przejdź do stania. Pamiętaj o pełnym wyproście.
Bardzo ważnym elementem po wstaniu będzie też pełen wyprost ciała. I ja tutaj wiem, że będzie ból, ciągnięcie, że będzie trudno się wyprostować, będzie być może taki lęk przed tym, że jak się wyprostujemy, to ta rana się rozejdzie, coś się z nią stanie. Natomiast tak nie będzie. Ta rana jest tak zaopatrzona, że na pewno do pełnego wyprostu nas puści, to nie będzie dla niej za dużo. A dla naszego ciała to jest bardzo ważne, żeby się wyprostować, ponieważ kiedy się już wyprostujemy, to nasze tkanki będą się goić w prawidłowym ustawieniu naszego ciała. Jeżeli będziemy z tym zwlekać, to tak naprawdę im później będziemy się prostować, tym będzie nam trudniej, tym będzie to bardziej bolesne, bo te wszystkie procesy gojenia już się zaczną i tutaj będziemy takie zamknięte, napięte, przykurczone i ten wyprost będzie jeszcze trudniejszy. Więc bardzo ważny jest ten pełen wyprost od razu po wstaniu. Czego unikamy po cięciu cesarskim? Unikamy wstawania przez brzuch, unikamy gwałtownych ruchów, unikamy takiego podciągania się brzuchem i unikamy kichania i kaszlenia w ten sposób tutaj przez zamknięcie ciała, zamknięcie klatki piersiowej i brzucha do siebie.
Staramy się zostać na wyprostowanym tułowiu, szybciutko zastabilizować sobie, docisnąć ranę i przez skręt tułowia kichnąć, kaszlnąć. Jeżeli tego nie zrobimy, jeżeli to zrobimy w ten sposób, to jest bardzo duża szansa, że nam się pojawi bardzo silny, przeszywający ból w okolicy rany. Jeżeli w ogóle podczas jakichś czynności czujemy silny ból w tej okolicy, to jest to sygnał, żeby zmodyfikować tą, ten sposób postępowania, który mamy w danej sytuacji na co dzień. I na sam koniec chciałabym Wam powiedzieć, że sposób wstawania z łóżka, ale też ergonomii czynności dnia codziennego jest bardzo ważnym elementem gojenia i regeneracji po porodzie przez cięcie cesarskie, dlatego tego nie lekceważymy, tylko dbamy o to. Dobra, i teraz już na sam koniec, sam, sam, sam koniec chciałam Was zapytać, o jakie są Wasze doświadczenia ze wstawaniem po cięciu cesarskim. Być może macie już za sobą cięcie cesarskie, być może jesteście przed kolejnym, macie już doświadczenie z poprzedniego i jesteście się w stanie podzielić nimi, jak to u Was było z tą pionizacją, z bólem w pierwszych dobach, przy zmianach pozycji. Dajcie koniecznie znać, chętnie się dowiem. Chętnie może ktoś inny się dowie, kto to będzie czytał, też ktoś miał podobnie, ktoś miał inaczej, czego się spodziewać, więc koniecznie to dajcie znać. Jeżeli podoba Ci się ten materiał, to zostaw serduszko w komentarzu, a jeżeli chciałabyś więcej takich treści, to koniecznie zasubskrybuj kanał, możesz też dać dzwoneczek, żeby była informacja, kiedy pojawiają się nowe materiały, a jeżeli uważasz, że ten materiał jest dla kogoś z Twojego otoczenia potrzebny, przydatny, przyda mu się, koniecznie prześlij.